Cześć. Słuchajcie, oczywiście witam wszystkich pięknie. Chciałbym z wami porozmawiać na temat cewek. Na temat cewek, a raczej na temat ich wielkości. Często słyszę, że kup sobie większą cewkę, będziesz miał większą głębokość penetracji gruntu. No i chciałbym przybliżyć Wam troszkę ten temat. To znaczy tak, jeśli chodzi o cewkę, każdą właściwie, charakteryzuje ją taki parametr, charakteryzują ją takie parametry, które już znacie, czyli rezystancja, czyli ten opór mierzony na wtyczce, można mierzyć, i pojemność też uzwojeń. Każde uzwojenie ma swoją pojemność, rezystancję. No i jest jeszcze taki parametr, który się nazywa indukcyjnością. I ta indukcyjność to najprościej ujmując jest to zdolność do emisji i odbioru fal elektromagnetycznych przez cewkę, czyli jej po prostu tak zwana dobroć sondy. Dobroć sondy. Właściwie powinno się mówić sondy, nie cewki, bo sonda zawiera w sobie dwie cewki, czyli cewkę nadawczą i cewkę odbiorczą. Więc tak, mamy tutaj sondę, oczywiście zupełnie przypadkowo, tu jest sonda Garretta Apexa Viper, tu jest sonda jakaś tutaj zniszczona Nell Hunter, przez kogoś tutaj zdezelowana, nieistotne. To jest tylko dla przykładu. Mają mi te sondy pomóc w tym, o czym będę mówił. Nie dotyczy to tam powiedzmy ani w pozytywnym, ani w negatywnym sensie nie dotyczy tych cewek, firm, które je wyprodukowały i tak dalej. Więc tak, mamy podstawową cewkę do wykrywacza, z którą kupujemy wykrywacz. Jest to detektor, załóżmy taki czy inny, no nie wiem. I kupujemy sobie detektor, z nim mamy tą podstawową cewkę. I chcemy zwiększyć głębokość penetracji gruntu poprzez zakup większej cewki.
I tak, i teraz Wam coś opowiem. Tym kolejnym parametrem, tym decydującym jakby takim, no, jednym z właściwie najważniejszym parametrem jest ta indukcyjność, czyli ta zdolność do emisji fal elektromagnetycznych przez cewkę, przez sondę. Do emisji, do odbioru. I teraz chodzi o to, że ta indukcyjność to tak naprawdę chodzi o jakość, ogólną jakość wykonania cewki, sondy. I to jest pojęcie bardzo szerokie. Ja już Wam wytłumaczę, czym jest, o co chodzi z tą jakością wykonania sondy. Otóż w fabryce, jak rozłożymy taką sondę, tutaj jakbyśmy ją rozebrali, czyli zdjęli tutaj dolną krawędź tej sondy, rozłupali i tam w środku byśmy sobie popatrzyli, to ta górna część tutaj, czyli od wewnątrz, powinna być ekranowana. Powinna być ekranowana jak najlepiej. <clears throat> Te ekrany do tych cewek, do tych sond są stosowane różne. Czasami jest metodą natryskową, ekranowane za pomocą między innymi grafitu. Takie specjalne składy są tych farb ekranujących. Czym lepszy, czym lepiej ekranuje, no to tym droższy, więc to jest droga sprawa. Czasami są niektóre ze starszych, zwłaszcza cewek, były ekranowane folią aluminiową, tudzież miedzianą. Też dobra praktyka. W każdym razie chodzi z tym ekranem o to, żeby cewka na tym uzwojeniu nadawczym nie nadawała, czyli tam, gdzie idzie sygnał z generatora na uzwojenie nadawcze i nadaje do ziemi nam sygnał, to żeby nadawała jak najmniej na zewnątrz, a jak najwięcej do ziemi. Ekran powoduje, że z tej strony, przy wszystkich oczywiście swoich zaletach, jedną z tych zalet jest to, że z tej strony, jeśli wyekranujemy, to cała energia tej dostarczona do tej cewki będzie emitować w tym kierunku, czyli w kierunku tym naszym, w którym chcemy, żeby się udawała, więc w kierunku ziemi. Natomiast w tym kierunku ekran będzie pochłaniał, zatrzymywał, odbijał tą, raczej bardziej odbijał tą falę elektromagnetyczną, także ona będzie ukierunkowana. To jest taki jakby no, reflektor, jak przy antenie zwykłej, takiej telewizyjnej. O to tutaj chodzi z tym ekranem. Ekran również działa w przypadku odbioru. No, cewka nie zbiera tak zakłóceń z zewnątrz, tych EMI, nie zbiera tych zakłóceń, bo chroni tą powierzchnię ekran. Więc co, już mamy pierwszą sprawę, pierwszą składową parametru, który się nazywa indukcyjność, więc mamy ekranowanie.
Solidne ekranowanie gwarantuje nam, że cewka mało zakłóceń zbiera z zewnątrz, przez to może się zająć sygnałem, lepiej sygnałem docierającym do odbiornika z gruntu, sygnałem odbitym od obiektu. Lepiej może go identyfikować, lepiej może go nad nim pracować, ponieważ nie musi się zajmować tak zwanymi pierdołami, które nam tutaj zakłócają cały porządek. Więc tak, poza ekranowaniem, które jest bardzo ważne, jak już wspomniałem, jest jeszcze jedna sprawa. Już Wam pokażę, bo jestem poniekąd przygotowany, a tak naprawdę to leży u mnie już z rok. Taki drut nawojowy. Taki drut nawojowy. Ja sobie tu podniosę światełko, żebyście lepiej mogli zobaczyć. O, drut nawojowy od cewki, akurat ta jest z Tiansuna. To jest taki drut mamy w cewce, taki drut mamy w sondzie Tianxun w cewce bodajże to jest cewka odbiorcza. Taki drucik. On tu, z tego co widzę, to będzie miał może 0,8 mm. W każdym razie taki drut. Tu jest cała cewka. I to, o czym chciałem powiedzieć, to jest kolejna kwestia, która musi się zgadzać w cewce, to jakość tego uzwojenia, czyli jakość de facto tego drutu nawojowego. Zawartość, ściślej zawartość miedzi w nim. Powinna być jak największa zawartość miedzi, przy oczywiście towarzyszących innych metalach. Ten stop powinien zawierać jak najwięcej miedzi, co jest rzeczą, jak sobie zdajecie sprawę, na pewno drogą, kosztowną. No i w procesie produkcji, no w ogóle dla firmy, która produkuje, jest to jeden z większych wydatków, no bo wiadomo. Więc skład tego stopu, drutu nawojowego, powinien zawierać jak najwięcej miedzi. To nam niemalże w dużym stopniu determinuje jakość tej cewki. Dobra, to załóżmy, że ekranowanie już jest super zrobione. Ustaliliśmy już, że drut miedziany zastosowany do cewki, którą chcemy kupić, jest, no, zawiera bardzo dużo miedzi, czyli jest dla nas idealny. To co jeszcze powinna mieć taka cewka, żeby było głębiej, żeby ten wykrywacz lepiej na niej pracował?
Może inaczej. Bo chodzi tutaj przede wszystkim o to, czy kupować większą cewkę, czy nie kupować większej cewki. Ja wam powiem to na przykładzie. No, większa cewka na pewno daje nam podstawowy parametr, czyli wielkość przemiatania. Więc ta cewka, wielkość przemiatania przy tej cewce to będzie jakieś tam 20 cm około, powiedzmy, bo ta odległość tutaj się liczy, ta. I to jest szerokość przemiatania. Natomiast przy większej cewce ta szerokość przemiatania jest wiadomo większa o te parę centymetrów, stąd dotąd, o, i mamy większe pole przemiatania, co przekłada się na wygodę podczas poszukiwań na dużych obszarach. Na przykład jeśli mamy pole kilka hektarów do przeszukania, to taką większą cewką zrobimy to na pewno szybciej i sprawniej niż tą mniejszą, ponieważ ta odległość tutaj, a cewką machamy w prawo i w lewo, wiadomo, w tym kierunku, więc ta odległość dla nas jest ważna. Pole przemiatania. Przy czym mniejsza cewka będzie miała lepszą, na pewno separację będzie miała lepszą i maskowanie. Przy mniejszej cewce, przy większej cewce te parametry się odrobinę rozmywają. No to też właśnie zależy, na ile się rozmywają, to też zależy od jej jakości jej wykonania. Więc tak sprawa wygląda. Natomiast wyobraźmy sobie sytuację, że kupujemy wykrywacz, którego firma nie słynie z dobrych cewek. Może są takie wykrywacze, ja daję taki przykład w ogóle z głowy. Nie mam na myśli tutaj żadnej firmy, tylko załóżmy, że jest taka sytuacja. Więc kupując wykrywacz ze słabą cewką, no to mamy tę cewkę taką, jaką mamy. I przychodzi nam do głowy, że chcemy, fajnie by było, żeby był troszkę głębszy, bo jest słabo, nie? To czasami wystarczy kupić tej samej wielkości, żeby zachować te parametry, o których rozmawialiśmy, czyli tą separację dobrą, to maskowanie, żeby można było na śmietnikach szukać sobie i gdzieś liczyć na lepsze efekty, bo jest ciut mniejsza, poręczna i może też lżejsza, jeśli nie każdy tutaj może dźwigać cewki, które mają po kilogram i więcej. Więc co?
Patrzymy na to, żeby była dobrej firmy, która no już do tej pory jest bardzo dużo dobrych firm na rynku, więc nie będzie to trudne. Trzeba się zapytać na forach, które cewki słyną najbardziej z dobrej jakości, z tego, że są duże różnice na nich w pracy, w tej głębokości i tak dalej. I wtedy kupujemy cewkę z lepszej firmy, o której już wiemy, że jest dobrze wykonana, mają dobre opinie wśród użytkowników, co najważniejsze. Kupujemy taką cewkę i założę się z Wami o co chcecie, że tej samej wielkości cewka, co cewka oryginalna, zakupiona przez Was, tej samej wielkości, lepszej firmy, będzie głębsza. Możecie zrobić test, na przykład pożyczając od kogoś cewkę lepszej firmy. Będzie głębsza. Będzie głębsza, będzie no głębsza to znaczy, że będzie lepiej wykonana, więc będzie miała lepszą możliwość odbioru, no i też nadawania tego sygnału, czyli co? Będzie miała lepszą indukcyjność, czyli tą zdolność do emisji fal elektromagnetycznych w obydwie do emisji i odbioru, i przez to będzie nam lepiej pracować. Natomiast jak trafimy na większą cewkę, koniecznie chcemy większą cewkę, to też dobrze jest zaopatrzyć się w cewkę dobrej firmy, dowiedzieć się troszkę o tych cewkach, no bo faktycznie większa cewka da nam większe pole przemiatania i przy okazji wzrośnie nam głębokość, jeśli będziemy mieć cewkę lepiej wykonaną od tej standardowej, podstawowej cewki, z którą zakupiliśmy wykrywacz. Tak to wygląda. Jeśli ktoś ma zamiar przeszukiwać duże połacie, no to faktycznie jest uzasadnionym kupić sobie większą cewkę, żeby mieć większe pole przemiatania i jak najlepszej firmy, albo taką, która słynie z tego, że są świetne, no bo wtedy doda nam jeszcze tej głębokości upragnionej poprzez podstawowy parametr, który można nazwać już dzisiaj jakością wykonania, czyli tą indukcyjnością. No, mierzona indukcyjność najczęściej wskazuje tutaj, no, ja mierzę cewki na bieżąco, jakie tu. Na przykład ta cewka bardzo fajnie się mierzy. Przy okazji powiem Wam, że jest do sprzedania ten Viperek, bo on mi nie jest potrzebny, bo nie posiadam Apexa, a jest w doskonałym stanie i pomiary tutaj wszystko jestem jej pewny na 1000%, więc jakby ktoś był zainteresowany, to dajcie znać. Dogadamy się na pewno. No, a abstrahując już od tutaj spraw biznesowych i kupczenia, to faktycznie warto się zastanowić nad tym czasami, czy nie kupić lepszej cewki tej samej wygodnej wielkości, jeśli jest nam wygodnie chodzić z tą cewką, którą mamy, a lepszej jakości, lepszego wykonania. No. Czyli tak, lepszej jakości cewki mają, wiadomo, lepsze ekranowanie, mają drut nawojowy zastosowany lepszy, mają no, mnóstwo cech, których nie uświadczymy w takich cewkach, które idą taśmą jedna za drugą, cak, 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 żeby się tylko jak najwięcej wyprodukować i sprzedać. Więc tutaj są producenci, rynek jest wielki pod tym względem, wystarczająco obszerny i zróżnicowany, żeby sobie na spokojnie poszukać i znaleźć ten rodzaj cewki i ten, który słynie z tego już pośród poszukiwaczy, że robi świetne, że jakaś firma robi świetne cewki i że ten. No po prostu trzeba szukać, trzeba szukać, ale tak jak mówię, większa cewka nie daje nam tej gwarancji, że będzie głębiej. Daje nam to większe pole, szersze pole przemiatania na pewno, a głębiej będzie, jak cewka jest wykonana z odpowiednich materiałów, w odpowiedniej jakości i odpowiednio ekranowana i na koniec odpowiednio zrównoważona, dostrojona przez fachowców. Strojenie cewek, gdy się wykonuje takie cewki, nie jest wcale rzeczą prostą. Jest to skomplikowany proces ze względu na pływające parametry. O, tutaj mam tą cewkę akurat dla przykładu. Ona jest tutaj rozdłubana. Ktoś tutaj ją ciężko potraktował, no ale mniejsza o to. I dzięki temu widzimy tutaj w środku, jak sprawa wygląda. Więc te uzwojenia, które tutaj są, one tam nadawcze, czyli to, gdzie sygnał z generatora płynie na nie, i odbiorcze, z której sygnał płynie na odbiornik. I <clears throat> tutaj mamy epoksyd, zalane epoksydem. Więc wyobraźcie sobie, że taka cewka już po wyprodukowaniu jest odwrócona tak, jak ją trzymam i są tylko uzwojenia tutaj i połączenia do przewodów, wyprowadzone przewody. No i w tej chwili trzeba ją zalać epoksydem. Więc podłączona jest oczywiście już do miernika, do oscyloskopu i patrzymy <clears throat> na reakcję.
Reakcja jest mierzona, jak tam wygląda sytuacja z równoważeniem. Po zalaniu klejem częściowym, potem kolejnym i ten, wszystko się zmienia, wszystko płynie. Jest non-stop po prostu zmiana i trzeba naprawdę, no w fabryce musi być wypracowana super metoda i technologia, żeby i szybko, i dobrze równoważyć takie sondy do wykrywaczy metali. To nie jest wcale prosta, prosta sprawa. No i dobrze zrównoważona sonda to jest sztuka sama w sobie, bo jednak no wszystko ma wpływ na te uzwojenia przy zalewaniu. I temperatura tego kleju, tego epoksydu. I sam fakt, że on wlewa się wszędzie pomiędzy puste miejsca, wolne miejsca między przewodami, między tymi uzwojeniami sondy odbiorczym i nadawczym. Wszędzie tam się dostaje. To wtedy zaczyna się wszystko zmieniać, jeśli chodzi o parametry, więc trzeba tak wyprzedzić jakby cały ten proces z parametrami, tak ją ustawić, żeby potem przy zalewaniu te parametry wchodziły dokładnie w ten punkt, o który chodzi. Wiadomo, że tam się podstraja i tak dalej, <clears throat> ale no, fakt faktem, jest to bardzo skomplikowany proces zrobić sondę do wykrywacza metali. To nie jest wcale takie proste. A te najlepiej wykonane będą nam najlepiej działać i niekoniecznie największe będą dawać no, największe efekty w postaci głębokości. Po prostu te głębokie są zazwyczaj najlepiej wykonane. Na pewno mieliście przypadek, ktoś z Was na pewno, wielu z Was miało przypadek, że kupił sobie większą sondę, spodziewając się <clears throat> super efektów, jeśli chodzi o głębokość. Okazało się, że głębokość nie wzrosła, albo wzrosła tylko tam powiedzmy centymetr, nieznacznie. No, tutaj właśnie główną rolę gra dopasowanie. Dopasowanie, materiał, z którego taka sonda jest zrobiona, no, czyli ten drut nawojowy, jakość jego, jakość ekranowania, jakość wykonania, dokładność tego wykonania. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo takich no, spraw, które mają kluczowe znaczenie przy produkcji. Dobrze, nie nudzę więcej. Pozdrawiam i będę starał się nagrywać coś dla Was częściej. Trzymajcie się.